Szczęść Boże, przedszkolaki! Dzisiaj zrobimy eksperyment. Bardzo ciekawy. Do naszej zabawy potrzebny będzie szklanka wody, szklanka oleju, dwa pojemniczki z zakręteczką, farby plakatowe i pędzelek. Zaczynamy. Do naszych pojemniczków wlewamy wodę. Jeden zabarwiamy na żółto. Jeszcze troszeczkę. Piękny żółty wyszedł. Drugi będzie taki malinowy. O, jeszcze troszeczkę. I wymieszamy dobrze, żeby się nam woda z farbkami połączyła. Odstawiamy na boczek. Mamy dwie szklanki z olejem. Weźmiemy tylko sobie inne kolory. W jednej będzie niebieski. Jaki piękny kolor. Bardzo ładny kolor. Druga szklaneczka z olejem to kolor zielony. Zrobimy. Mieszamy, żeby nam się rozpuścił barwnik. Jeszcze troszeczkę damy zielonego i mieszamy. Widzimy. Olej mamy w szklaneczkach koloru niebieskiego i zielonego. Zapamiętać proszę. Przelewamy olej do wody, do jednego proszę i do drugiego, pokryweczki. Już pani Asia bierze. Zakręcamy. Mocno zakręcamy, żeby nam woda nie wyleciała. I mieszamy wodę z olejem. Zobaczcie, co się stanie.
Zobaczcie, co się stanie. O, tak będzie pięknie. Oddzieliły się dwa kolory. Mam nadzieję, że Wam wyjdzie tak samo. Czy dzieci zapamiętały, jakie kolory dawaliśmy do oleju? Spójrzcie na nasze pojemniczki. Tak, koloru zielonego i niebieskiego. Dlaczego on jest u góry, a żółty i malinkowy jest na dole z wodą? Nie wiecie? To pani Asia wam powie. Dlatego, że olej jest lżejszy od wody. Mam nadzieję, że dzisiejszy eksperyment podobał Wam się. Czekam na Wasze zdjęcia i do zobaczenia.